Witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony ZiomekMT2. Jeszcze tylko sprawdzimy, co się zmieniło w składzie. Może Kasper coś dodał? Nie, nic się nie zmieniło. Go wczoraj nie było. Ustawimy sobie tutaj. W sumie Cavaniego możemy dać, jakby był potrzebny w ataku za Vucinicia. Dobra. Więc skład mamy gotowy do meczu, więc przechodzimy do samego meczu. Punkty 10 punktów, prognoza 13 punktów. Możliwe. Jeżeli będzie ktoś z głosem, to ja albo się rozłączam, albo kończę odcinek, nie wiem, bo <clears throat> spróbuję najwyżej nagrać drugi raz, bo ja nie chcę, żeby potem ktoś miał do mnie wąty o głos. Więc tak, zaczynamy nagrywanie. Ja mam stroje Borussii Dortmund. Serdecznie pozdrawiamy. O, mam trochę lepszy skład, więc może być problem. Ale on ma brązowych ładnie zgranych, tutaj widzicie. Na zielono cała linia obrony. Możemy mieć trochę kłopoty z obroną. Ten Soldado Pedro. Alonso. Teo. Pedro. Soldado. Özil, Özil, Özil. Özil uderza. Özil uderza i ja nie ma gola. Ale było blisko. Co? Ale strzał, pięknie, Pedro. Piękna bramka. 1-0. Piękniusi strzał, Pedro, pięknie. O, trzeba teraz kryć Puyol, Puyol. Dobrze, Puyol, ale nie, nie udało się. Dobrze, Puyol, pięknie. Zapomniałem kondycji dać. Jeżeli możecie, to przypomnijcie mi pod komentarzami, żebym dał kondycję, ponieważ często zapominam. Mascherano uderza, ale Diego Lopez na straży, nic się złego nie wydarzy. Jak to mówię. De Gea poszedł za 3000 bodajże, więc nice, nice. Nieźle zarobiłem. <clears throat> Nie wiem, czy będzie jakieś otwieranie paczek. Na razie musimy schować jakieś monety. U, Puyol sfaulował, proszę, nie. A, dobra, żółta. Nic się nie stało takiego poważnego. Czekajcie, schowam paczkę chipsów. Bo wczoraj jeszcze. No dziwne. Sanchez pięknie odbiera piłkę, Sanchez, ależ one wybija. Dobra. Szybko. Sanchez. Soldado.
Soldado. Soldado pięknie wybiega z okazją sam na sam. I podaje do Christiana Tello. Tejo, no nie wiem. Przeciwniku, proszę cię, ogarnij internet. No tak się nie da grać z tobą. Oj, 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 oj. Stracona łącznie z przeciwnikiem. Oj, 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 oj. Naliczyło mistrzostwo trzeciej ligi. Dobra, gramy jeszcze raz. Ludziska, macie tak jakby dwa mecze. A, teraz właśnie kondychę damy. Rozłożymy kondychę. Pedro się skończył kontrakt. Zobaczcie na to. No widzicie to. Tu o kontrakty się nie musimy martwić. Cyk, cyk, modyfikacja, nie, nie. Kondycha. Nie, kondycha. Komu brakuje kondychy? Kondycja. Temu brakuje kondychy. Masz rano. Kondychy ci brakuje, wydasz. Okej, już masz kondychę. <clears throat> Tutaj Sanchezowi brakuje kondychy. Cyk. Komu tutaj jeszcze tak? O, temu. Tello. Christian Tello. Nie wiem, jak to się mówi. Tejo, Tello. Nie. Ej, nie użyło się? Kontrakta mu pewnie dałem. Kurczę, ale ze mnie gapa. Dobra. To już jest gotowy. Już raczej nikomu nie powinienem dawać. Więc to będzie mecz o mistrzostwo ludziska. Tak, mecz o mistrzostwo. Zobaczymy, czy tam się uda. Oni by prognozuje, że nam się uda. To już ciekawe. Czekajcie, krótkie cień. Dobra, ja już jestem. I jesteśmy gotowi. Przeciwnik opuścił mecz, kurczę. Cyk, dalej.
No dobra, dalej, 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 dalej. O, koleś ma stroje Realu. Mamy nawet te same herbę. Jaki ma... O! Włoski, nice. Sirigu, o ile się nie mylę, na bramce, Balotelli w ataku. Mało znam tych zawodników. No, praktycznie nikogo jeszcze nie, nikogo więcej nie znam. Ale nice squad, man. Nie słychać chyba. No, I don't know. Dobra. Soldado. Soldado. Daj się zrobić funia. A tu Sylwestr. Nesta. Oj, oj, oj. Denerwują mnie te lagi, jak przeciwnik ma taki słaby internet. Ja mam dobry na tę grę. Błaszczykowski, zobaczcie, jaka kiwka. I patrzcie na ten jego speed. Patrzcie, jaka kiwka. Xabi Alonso, Xabi Alonso to się nieźle kiwa, ale stracił piłkę przy strzale. Niech wyjdzie bramkarz. Dobrze, Lopez. Lopez jest na straży, nic złego się nie wydarzy. Błaszczykowski, Błaszczykowski bardzo szybki. Błaszczykowski, kurczę, źle trochę. A to był faul. Żółta kartka. Criscito. Jeszcze się nam kłóci. <laughs> Niech będzie czerwona. Wezwiemy tutaj Błaszczykowskiego do nas. A. Dalej, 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 dalej. <clears throat> Tak sobie nucę taką fajną piosenkę z FIFA. Sorry, ale nie chcę mieć praw autorskich i dlatego wam nie puszczam piosenek od jej. Nie ma 1-0, ale dobija Sanchez. Super! No nie! Oj, oj, oj. Oj, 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 niedobrze. Balotelli. Dobrze, Lopez! Balotelli ma bardzo silne strzały, a Lopez nie dał się. Jest 6000 bodajże za mistrzostwo ligi, więc nice. Przejdziemy sobie wreszcie do drugiej ligi. Chciałbym w pierwszej spotkać Jacoba bądź kogoś innego z tych zagrajmerów. Masona? <clears throat> Nie wiem jeszcze, kogo tam spotkamy. Bo jest możliwość, że nie spotkamy nikogo. Także wiecie. <laughs> Oj, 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 strzelił nam Mario Balotelli, good job, man. 1-0. Jak widzicie, jestem, który po prostu nie wyzywał kogoś z powodu, że strzelił mi gola, tylko ładnie strzelił, no ładnie, no to go pochwaliłem. To mnie czuję się taki spełniony. <laughs> Dzięki mojej pochwale. Oj, dobrze, że ja odszumiam mikro, bo nawet nie muszę odszumiać, ponieważ ja nie mam szumów, ale jakby tak wszystkie szumy z mojego mikro się zbierały, no to nie miałbym nawet 10 widzów. Jest! 1-1. Soldado. Ponieważ ja tu przy komputerze mam taki szum, że hej. Hej ho, hej ho. O, źle. Powiedzcie mi, z czego byście chcieli karierę, z jakiego klubu? Nikt się nie wypowiedział na temat odcinków, więc ja będę ustalał. Jakoś codziennie powinno być, jeżeli mi się uda. Oh no! <clears throat> Oh no! Puyol! Take this! Balotelli. Diaz, take this. Diaz. Diaz. Jest! Dobrze, Mascherano! Nie żałuję, że dałem ci tej kondychy. Jeszcze byłaby szansa większa na twoją kontuzję, a tak to jeszcze mi ściągasz od zawodników takie dobre piłki. Oj, teraz straciliśmy bramkę. Kto nam strzelił? Marchisio, good job! Marchisio, bardzo dobry zawodnik. To tak, bardzo dobry zawodnik. To tylko tyle. Ładnie strzela. Jeszcze fajne jest w SPO, czy tam SP, czy SPD, no nie wiem, no sorki za moją wiedzę. Montolivo. Fajnie też gra. Dobrze się Pedro... Karny, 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 tak. Teraz nie można tego spoprać. No co? Nie no! Bronił to. Ja. O, nie już wyjdzie.
O, no. Nie wychodź. W żadnym wypadku. Trochę też tutaj rozwaliło, bo... A w sumie... Ja, Puyol, ale ładnie strzeliłeś, brawo, Puyol. O, co ja robię dzisiaj? Co ja dzisiaj robię? Sirigio. Ojej. Ja już myślałem, że on mi podaje. <clears throat> Czy chcielibyście karierę Tottenhamem, czy czymś innym? Czy Spurs? <laughs> Czy Barceloną może, czy może Realem? Co chcecie? Czy Borussią? O! Wiecie, nie będzie większego sporu, jak zrobię albo Tottenhamem, albo Borussią. Albo może Chelsea, albo Arsenalem. To już będzie trochę spór, bo wiecie, to jest derby. Największy spór będzie przy Realu i Madrycie, Jezu. Przy Realu i Barsie. Niedługo postaram się wykombinować dla was jakieś Q&A. Soldado, yeah! 2-2. Brawo, Soldado. Taka piękna cieszynka, jak widzicie. Ja po prostu losowo. Ja po prostu losowo tak sobie po klawiaturze jeżdżę. Palcami tak to można jeżdżę. Klikam losowe przyciski po prostu na klawiaturze numerycznej plus caps lock, bo to jest po prostu... O, nie ma gola! To jest po prostu takie ustawienie na mojej klawiaturze. Jakby ktoś się pytał, jakie mam ustawienia, to L to jest podanie. No, L to jest podanie. Czekajcie, wypuścimy Błaszczykowskiego. Błaszczykowski zbyt szybki, żeby stracić piłkę. Soldado, ale nie ma gola. Kurczę, zapomniałem, o czym to ja mówiłem. A dobra już. Puyol. Nie wiem, czy dodać na jakąś muzyczkę. Dodam ją, ale zobaczymy. Właśnie, sorry za brak trenera, to już się poprawi następnym. Nie, nawet wam teraz to włączę ustawienia gry, dźwięk. Na dwójkę wszystko. Dobra.
A teraz Sanchez. Już blisko pola karnego. Piłkarz nadal leży na murawie i wygląda na naciągnięty mięsień.
Nadal za głośno pewnie.
Teraz Alessandro Nesta.
Cztery bramki w pierwszej części meczu. Mamy remis 2-2.
Dobra, jeszcze to przyciszę. To jedynki.
Do przerwy mamy remis. Spotkały się dzisiaj dwie równorzędne drużyny.
I ciekawe, kto wygra. Ja na razie nie postawiłbym na żadną z nich.
Włodek nigdy. No nie wiem, Włodek czy Szaranowicz, czy Szpakowski nigdy na nikogo by nie wystawił. Pewnie zmiany robię jakieś. I to są dobrzy ludzie, ponieważ oni nie wychodzą z rozgrywki.
Za chwilę rozpoczęcie drugiej połowy tego naprawdę ekscytującego meczu.
Miejmy nadzieję, że równie ciekawie będzie oddaje strzał.
O, ale ładnie.
W ostatniej chwili, ale udało się przejść. Doskonale.
Ale ładnie strzelił tam, wam powiem.
Przyjął, mimo że jest naciskany.
Puyol pięknie odebrał piłkę i jest po prostu tak szybki. Nie jest bardzo szybki, ale na tyle szybki, żeby odebrać piłkę niektórym napastnikom.
Dobrze, Marchisio.
Messiego na pewno by nie odebrał, ale wiecie.
Ślizgiem próbuje. Daniele De Rossi teraz. Czy to wykorzysta? Nie wierzę.
Dobrze, Lopez. To nie było nic trudnego, ponieważ Balotelli za bardzo się wypuścił, ale...
Mamy nadal wynik remisowy, a tylko wspaniała interwencja bramkarza zapobiegła utracie bramki.
A i tu podawanie... Jacob w którymś odcinku powiedział, że jej to powinno naprawić, ale to nie chodzi o to, że powinno to naprawić, ponieważ to bardziej urealistycznia grę, ponieważ
Zagranie głową. Nie, nie, nie. Tym strzałem i jest remisowy.
ciężej się przyjmuje tę piłkę. I jest takie coś, że może się ona odbić od twojego zawodnika i takie różne kolizje, więc to jest bardziej urealistyczna grę, więc raczej dla mnie lepsze to jest nawet.
Dobre, ofensywne.
Ja wolę grać w realistyczną niż w ułatwioną.
Za moment wznowienie wolnego.
Pójdę już się dobiegnie.
Mauri. Gwizdek sędziego, był faul, no i
Proszę nie czerwona. O, Pedro, nie no.
arbiter sięga po
Zastępczego nie będę miał chyba.
Bardzo słuszna decyzja.
Coś dają się znajdzie i coś jeszcze strzelić.
Zamiast
Chyba, chociaż wystarczy mi chyba ten remis, więc...
Zagrać do środka, do swojego partnera. Fantastycznie się urwał. I proszę, bramkarz odebrał piłkę.
Ha! Ha!
Decyzja arbitra, będzie rzut wolny, atak zapowiadał się znakomicie.
Nie ma! Nie ma! Nie ma kartki.
Szybko rozpoczęli z rzutu wolnego. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. No i ślizg. A teraz Xabi Alonso. Przechwycili przeciwnicy.
Oj, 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 oj.
Xabi Alonso. Czy wykorzystają szansę?
Ucieka od bramki. Znakomita sytuacja.
Jest! No nie, jak ty strzelasz, Soldado? Nie no, słabsza noga widać się kłania.
Uderzyć bardziej precyzyjnie, żeby ta kontra skończyła się golem.
O yeah! Sanchez.
Bramce.
I widzicie, w tej chwili Sanchez nie dostał jej od razu, tylko tak mu się podbiła, widzicie? I to jest kolizja. O to w tym chodzi, nie? To dodali, bo ja czytałem o tym nieźle.
Trener będzie chyba miał z nim długą rozmowę po meczu.
Jak dla mnie to jest lepsze.
Znakomicie to wymyślił.
Bo w 12 nie ma czegoś takiego, że odbiła ci się piłka.
Praktycznie nie do obrony.
Nie?
Bez dwóch zdań ten zawodnik powinien już opuścić murawę.
Nie było takich kolizji jak teraz.
Ledwo trzyma się na nogach. No, może być groźnie.
O, dobrze, Puyol. Może utrzymamy ten wynik.
Ładnie zapowiadało się, że piłce Xabi Alonso. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Nie? Mascherano, bardzo pięknie odejmujesz te takie ważne piłki. Zabierasz, odejmujesz.
Teraz Xabi Alonso.
Zabierasz te bardzo ważne piłki.
Soldado. Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
Ale...
Faul, gwizdek sędziego. Jaka będzie kara?
Kasaj.
Bez dwóch zdań. To kwalifikowałoby na żółtą kartkę.
Zawołamy tutaj Soldado. Soldado tutaj przybiegnie. Nie, to jest Tejo, sorki. Nie, bo mi się zawsze butami kojarzy.
No, z tego miejsca można strzelać. Będzie strzał.
Bo Tejo i Soldado mają... Obydwaj mają białe buty.
Będzie aut blisko linii końcowej.
Korki.
A teraz Sanchez. Mauri. No, udało się przejąć. Motta. Marchisio.
O, to trzeba się bronić teraz. Dobrze.
Dobrze pomyślane, ale
Diazo właśnie kupiłem, bo nie pasował mi Raul Albiol. Wiem, że Diaz może być gorszy, ale dla mnie jest lepszy.
czy to wykorzysta? Uderzenie.
Özil, no nie, no super.
Ryzykowne.
Soldado uderza teraz, ale to było podanie, nie strzał. Co to ma być, Soldado, proszę ja ciebie.
Piękna atakowany, ale proszę, jaką on ma technikę. Cały czas utrzymuje się przy piłce. Balotelli. A teraz Xabi Alonso.
A, dobra.
Piłkarz nadal leży na murawie.
Możecie jakieś porady dawać.
To wygląda na naciągnięcie mięśni. Był faul i rzut wolny.
Dobra, weźmiemy sobie Tejo. Teraz się już nie pomylę.
Mascherano. Blisko już do bramki. Puyol. Czy to...
Korzysta!
Oj, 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 Ozil. Słaba kiwka była w sprincie.
Nie wiem, czemu trener czeka ze zmianą, przecież ten zawodnik najwyraźniej jest zmęczony.
To jest moja wina, więc ja nie osądzę Puzila. Puzila! Ezila o nic tutaj.
Ładnie piętą dograł. Próbuje teraz ślizgiem. Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
Spoko, Ezil, nie martw się. Zresztą nawet pewnie tego nie słyszę, nie? To nie rozwalę, czasami potrafię gadać do niej.
Kapitalnie minął obrońcę.
O, naciągnięcie. I tak to jest, jak się nie daje kondycji. Potrafi spalić w takiej akcji.
Są koledzy na wolnych pozycjach. Uderzenie w stronę bramki. Nie wierzę, poza bramkę.
Teraz będę wybijał.
Zestrzelił, a podanie było przecież fantastyczne.
Bo będę się starał strzelić jeszcze jednego.
Teraz De Rossi. Rzeczywiście dobre. Broni. Piłka wychodzi w pole.
Xabi Alonso. Ładnie tam.
No już blisko pole karne. Cudownie dograł.
Ja.
Fantastycznie z woleja. Piłkarz nadal leży na murawie.
Ale ładnie z woleja uderzył.
On wygląda na naciągnięty mięsień.
Dokładnie, a wręcz przypakował.
No i przejęli w ostatniej chwili. No będzie...
Oj, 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 Balotelli! Oj, oj, oj!
Przeciwnik wyrównuje. Jeśli poważnie myślą o mistrzostwie, muszą wygrać.
O, ta cieszynka Balotelliego. To zero.
No po tym pięknym golu mamy remis.
Teraz tak na chama lecimy.
Ładny mecz i wielkie emocje.
Dobra, nie no, na chama nie.
Sanchez. Mascherano.
Jeszcze mi strzeli i przegram w ogóle.
Błaszczykowski. Atakuje ślizgiem. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Niewiele czasu do końca.
Oj, oj.
Jeśli myślą o wygranej, muszą wykorzystać ten rzut rożny.
Tutaj wezwiemy sobie zawodnika, bo to już jest sytuacja bardzo ważna.
A teraz Xabi Alonso. Czy to wykorzysta? Jest szansa.
Oj, nie udało nam się.
No, dobrze teraz zagrał głową i nadal są posiadaczem piłki.
Soldado uderza!
Dobra okazja.
A, proszę.
Rzut rożny to dla nich szansa na zwycięstwo w remisowym do tej pory spotkaniu.
Proszę. Teraz się uda. Błaszczykowski. Błaszczykowski. Błaszczykowski.
Nie ma reakcji arbitra.
Piękne.
Dobra okazja na dośrodkowanie.
Błaszczykowski.
Czy to wykorzysta?
Ej, faul! Faul, faul! Sędzia! Bez jaj! Faul!
Każda z drużyn Zdobyła dzisiaj po 3 bramki. Mecz kończy się remisem.
Dobrze.
Bardzo ciekawy mecz, sporo sytuacji bramkowych.
Przejmujmy się, mamy jeszcze dwa mecze, ale bo i tak już jest mistrzostwo.
Tak, myślę, Darek, że rzeczywiście to widowisko mogło się podobać.
Dobra. Zobaczmy sobie powtórz. Nie, dobra. Dalej. Nie ma jeszcze mistrzostwa, jeszcze jeden mecz bym musiał wygrać. Dobra, ja się z wami żegnam. Więc cześć!